Widzę, że pierwsi wychodzimy na dwór. Zobaczcie, co się dzieje. Nikogo jeszcze nie było. Nie ma śladów. Mnóstwo śniegu. Jobi się przestraszyła, co się dzieje i nie chce wychodzić. Chodź, chodź, idziemy. Jednak zdecydowała się, że pójdzie. Chodź, Jobusiu, idziemy. Jak ty zejdziesz teraz? Dasz radę? Zasypało całkiem, widzisz? Tyle śniegu nie było nawet na Boże Narodzenie, a dzisiaj jest 2 grudnia. Powiedziałem 2 grudnia? <laughs> Nie, nie. Oczywiście jest 2 kwietnia. 2 kwietnia. To jest niesamowite. Drzewa uginają się pod ciężarem. Pełno śniegu na ulicy. Tego jeszcze nie było. Ale pięknie to wygląda, trzeba powiedzieć. Mnóstwo śniegu, a najlepsze jest to, że cały czas jeszcze pada i ma tak padać aż do południa, a być może i dłużej. Zatem wróciła zima do nas. To może i dobrze, bo trochę popadało, będzie trochę wilgoci, bo ostatnio przez 2 miesiące nic nie padało. Jest sucho jak pieprz, ale teraz znowu trochę ziemia nasiąknie, bo myślę, że ten śnieg długo się nie utrzyma. Zobaczymy, czy będzie jeszcze jutro. Na razie jest dosyć zimno, jest koło zera, wydaje mi się, także śnieg się trzyma dobrze. Jak tam, Jobi, dajesz radę chodzić w tym śniegu? Nie, za dużo. Pokaż łapki, jakie masz. Pokaż łapkę. Ojej, jak będziesz szła? Jak będziesz szła teraz? Musimy to oderwać. Widzisz? Niedobrze. A do domu daleko. Musimy iść aż tam. Dasz radę? Nie.
Nie jest łatwo w zimę, <laughs> ale wygląda to całkiem fajnie. Naprawdę się zdziwiłem, że tyle śniegu napadało. Po polsku mówimy kwiecień, plecień, co przeplata trochę zimy, trochę lata. No i zaczęło się od zimy. Zobaczymy, czy przyjdzie też lato w kwietniu. <laughs> Mam nadzieję, że tak. Na razie jest zupełnie jak w Boże Narodzenie. A choinka z Bożego Narodzenia jeszcze nie wsadzona, jeszcze czeka na balkonie, ale myślę, że kiedy tylko śnieg się rozpuści, to wsadzę ją w ogródku, żeby rosła. Zrzucę śnieg z gałęzi, żeby się nie połamały. Uff. Może z tej strony będzie łatwiej. O, lepiej. Jeszcze tutaj. Możemy wracać. Chodź, wracamy. Idziemy na śniadanie. Trzymajcie się, żegnam was z zimowym akcentem. <laughs> Miłego dnia, cześć. Pa, pa.